Halo, halo widzowie, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Among Usa razem z widzami i powiem wam, że było naprawdę śmiesznie i fajnie, więc zapraszam was do filmu, już wam nie przeszkadzam, i tylko zasubskrybujcie kanał, no i oglądajcie, bo było śmiesznie i fajnie, polecam. Dobra, gramy. <laughs> Ciekawe, kto będzie impostorem.
No, dobra.
Ale ja się stresuję XD.
No, wyciście się panowie, wy nie czujcie się.
Ale nic nie mów.
Wyciszamy się, wyciszamy.
Dobra, widzowie, idziemy i nie jestem impostorem. A jakie to ja mam zadania w ogóle? A tu mam, dobra. Ciekawe, kto jest impostorem, widzowie, nie? No nie, to co za dziad ktoś kliknął. Szybko idziemy. Ja, widzowie, tak dawno nie grałem w Among Usa, że ja nie mogę, nie? Ja się boję. Ale idzie ze mną indyk mój. Mam nadzieję, że tu nikt teraz nie zginie. Dawać. Halo. Czemu tylko ja jestem tu? Halo! Nie chcę być sam! Idą na mnie dwie osoby. Dobrze. Dobrze, widzowie, idzie dobrze, dobrze, dobrze. Idziemy robić zadanie. A kto mnie tam goni? No, zaraz zobaczymy. Nie ma tu nikogo, dobrze, dobrze. Dobra, idziemy. Jest nas czwórka, więc w sumie jak... No nie, otwórzcie mi drzwi! Dobra. Oby tu jeszcze nikt jeszcze nie zginął, nie? Mam nadzieję. Dobra. I ciągniemy. Dobra, pierwsze zadanie mam zrobione. W sensie nie całe. O nie, to jest najdłuższe, żeby mnie nikt nie zabił. Oby nikt mnie nie zabił. Proszę, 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 proszę. Dawaj, dawaj, no kurde, znowu to włączyli. Dawaj, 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 dawaj. No przecież zaraz ktoś zginie, nie? Nie, Doxy, idź ode mnie. Idź ode mnie, Doxy, idź, idź. Nie, Doxy mnie zaraz złapie, nie? Patrz to. Nie. Błagam, tylko nie Doxy. Żeby to nie był Doxy. Dobra. S. S, tak to się robi. Dobra, gdzie ja mam zadanie? Co wy robicie, koledzy? Czemu to jest zamknięte? Halo! <gasps> No nie! Ty chyba sobie żartujesz.
Zrobiłeś! No chyba sobie żartujesz.
Nie, no weź.
Co już?
Dobra, widzowie.
Impostorek!
Dobra, widzowie, nie jestem impostorem. I teraz mam nadzieję, że normalnie będę mógł rozwalić ich, nie?
Ręka.
W sensie <laughs> rozwalić impostora. Ja jestem policjantem, więc tu trzeba mi monitorować, nie? Mam swojego pieska i będę monitorował tutaj wszystkich. Raz.
Raz, dwa. Kurde. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, S. Dobra. Lecimy szybko, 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 szybko to zrobić trzeba. Gdzie to jest? Jezus, jak daleko! Czemu takie rzeczy? 6, 5 sekund zostało. Nie no, 4. Uuu, jak dobrze. Dobra, nie, ja idę kliknąć, nie? Idę kliknąć.
Co się stało?
Co tam?
Ja po prostu wam nie pozwolę wygrać. Nie pozwolę wygrać impostorowi. Nie można.
Ej, ale... Dobra, przyznam się, jestem impostorem.
Ale kto to powiedział?
No ja.
<laughs> Dużo mi to daje.
Doxy.
Tak, no. <laughs> Ostatnio byłeś impostorem.
Dobra.
<laughs>
Dobra, ale gdzie kto był? Gdzie kto był?
Admin.
Admin. Ale
Patrzyłem sobie na
Ja
ja byłem z Doxim.
adminie.
byłem... Ja też w adminie, też w adminie.
Ja byłem z Doxim.
Ja też adminie byłem.
No nie, ja byłem tam tylko z Doxim.
Jak w adminie, jak tam nikogo nie było, jak ja tam byłem.
Arkkowy, ja byłem w adminie, Doxy był...
Jak ja byłem sam tam z Doxim.
No ty... Nie! Ja byłem z Doxym i z Tevorem, a ty byłeś w kafeterii, bo zgłosiłeś.
No tak.
Nie!
Tak. No co ty gadasz?
A my przedtem byliśmy w adminie, chłopie.
Dobra, ja wam powiem tak. Ja byłem, jak zaczęliśmy grę, byłem w kafeterii i przeszedłem do reaktora, żeby zrobić zadanie.
My wszyscy w adminie byli.
I w trakcie włączyły się te pstryczki i szedłem dołem i weszłem do admina i tam był tylko Doxy, który robił ten kod.
A?
I wtedy wyszedłem i poszedłem do kafeterii znowu i kliknąłem.
Ja robiłem kod, potem se poszedłem patrzeć na taką mapę, co jest w adminie.
Wie, ale Tewor ma dowód, bo zrobiłem O2. Zrobiłem O2. Tewor może potwierdzić.
O dwa.
Dobra, ale ja mam
Prawda, Tewor?
Zrobił.
pytanie.
Zrobiłem O2.
Tak, on zrobił.
Wiecie, że jakby mnie tam nie było, to byśmy przegrali, bo tam 3 sekundy dosłownie były?
No właśnie, ja leciałem, mówię, nie, no zaraz przegramy 6 minut.
Ja też.
Znaczy 6 sekund mówię. Mówię, nie, no i patrzę i Doxy to zrobił, więc Doxy jest na pewno czysty.
Ja też jestem czysty.
Przynajmniej.
Bo Tewor tak mówi.
Ja w ogóle,
Ja nie wiem, mamy w ogóle jakieś dowody?
No nie, ja tylko to po prostu przerwałem.
Nie wiem właśnie, nie ma. Ja daję
ja chciałem powiedzieć.
Dobra, ja daję skipa.
skipa. Daję skipa.
No to skip.
Ja też dam skipa.
Teraz coś.
Dobra, ale impostora i tak wyeliminuję.
Dobra.
Nawet taki nie jestem.
Ja też,
Jak
Ojej.
więc
coś,
Dobra,
powodzenia wam życzę.
bo ja...
powodzenia, misiaki.
Narko...
Dobra, widzowie. Coś mi tu śmierdzi. Ale jeszcze nie będę taki, że nie będę ten. O.
Ej, pytanie mam mi się. Z kim mogę się skanować?
Może ze mną za chwilę.
Dobra, chodź do Medbaya.
Nie, idź ode mnie, pomarańczowy, idź stąd. Idź stąd, ja nie chcę przegrać, nie? Idź stąd. <laughs> Oho. Ten za mną łazi.
Doksy czy...
No patrz, co za gówno. 6, 4, 5, 5, 8. Szybko! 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 16 sekund! 16! Dobra, ja już wiem. Ja już wiem. Ja już widzowie wiem, to jest pomarańczowy jak nic.
Dzień dobry, chcę powiedzieć jedną rzecz, wiem, kto jest impostorem.
Ja też, ja wiem kto jest
Dzięki.
Ja wiem.
pomarańczowy, jest pomarańczowy, jest pomarańczowy,
Pomarańczowy.
Czemu ja?
No bo
pomarańczowy.
Czemu ja?
ty tego nie robiłeś i ty w ogóle byłeś dalej od nas i specjalnie tam poszłeś.
Ja mam jeszcze jedno. Ja mam jeszcze jedno. Jak zaczęła się kolejna runda, to on za mną łaził i
Ale ja zrobiłem!
A, dopiero jak ja przyszłem.
ja byłem z nim w Navigation.
Ale ja za tobą łaziłem, bo sprawdzałem, co ty robisz, bo mi się taski
Dobra, nie ma, nie ma.
Nie ma, to jesteś ty jak nic.
skończyły.
On za mną łaził i jak ja robiłem to przeładowanie, to on na mnie tak czyhał, ale
Dobra.
I nagle to jest brązowy.
uciekłem mu.
Ale ja poszedłem w drugą...
No to jest...
Ale zrobiłem 2 razy o 2! Przy was teraz i przy Teworze!
Nie zrobiłeś! Nie zrobiłeś, jak nic to jesteś ty.
Nie zrobiłeś. Ja przyszedłem, to ty dopiero to zacząłeś wpisywać.
Dobra.
Jest.
Nie da się tu przegrać, no!
Jest! Jest! Jest!
Skąd wy to wiecie? No nie da się!
F, F, F. Ja jestem po prostu już detektywem,
SBK.
Jakbyś Arkkowy nie zagłosił, to bym ci tak
chłopie.
Po prostu ja jestem policjantem i przy mnie się nie da, nie?
ukatrupił.
A
Błąd połączenia.
Dobra, widzowie. Jestem impostorem! Jest! Znaczy...
Susi.
Jestem storem.
W sensie...
Skibidi.
Dobra, wiemy, kogo wywali.
Dobra. Co by tu zrobić? Kogo to by zabić? Ej, ja muszę Doxego, nie? Doxy jest pod moim okiem, nie? Zaraz go normalnie robię. Czekajcie, gdzie on jest? Nie, tego bym... Kurczę. Zaraz ich dojadę, nie? Dobra, tu nie. Gdzie oni mogą być? Gdzie może być Doxy? Ja muszę go dojechać, nie? O! O! <laughs> Jak go dorobiłem. Dobra, idziemy. Idziemy. <laughs> O matko, Doxy, o jak mi przykro. <laughs> Dobra. 30 sekund mam, ja nie mogę. Muszę ich porobić, nie? Muszę.
To jest Tewor, to jest Tewor, to jest Tewor, to jest Tewor.
Gdzie kto był i gdzie ciało? Gdzie ciało było?
Poczekajcie, nic nie mówcie, Tewor, nic nie mów. Powiem wam krótko, lecz serdecznie. Ciało było w elektrykalu i Tewor wracał z elektrykara.
Co ty gadasz?
Jeju! I chłopie, zobaczyłem, jak on wraca stamtąd.
Serio?
Dobra, Krysztalu, on chłopie, on się tak dał!
Ja
On się tak dał z tym...
Czyli Trevor.
Chłopie, on centralnie wyszedł na moich oczach! Na moich oczach wyszedłeś! Na moich oczach!
Czyli Trevor to był.
chłopie, ja też, dobra, nie, dobra.
Jaki... Ja nie mogę, jaka łatwa gierka, nie?
Tewor! Tewor, no co ty robisz?
Dobra.
Ale czemu
Dobra, zobaczymy, zobaczymy.
Pajaka, patrz, patrz i wygraliśmy, nie? Wygraliśmy z nim.
Nie!
No, brawo!
Nie gadaj, że to Arkkowy jest!
Brawo,
Wygraliśmy.
Nie!
Patrz.
przegraliście!
Brawo, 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 kurde, brawo.
Nie ma za co.
Arek, Arkkowy, ja wiem coś.
Mówiłem!
Arkkowy!
Chłopie, co ja ci poradzę?
Następny, ej, jak...
Ja nie byłem impostorem XD.
Dobra, wyciszamy się i miłej gierki.
Dobra, elo! Impostor.
Błagam widzowie, oby tylko Doxy nie był. Amen, amen widzowie.
Sigma, Sigma, boy, Sigma, boy.
<laughs> Doxy się podnieca chyba. Ale mam nadzieję, że on nie jest impostorem. O dwa. Błagam, tylko nie on. Proszę, bo on powiedział, że się zemści.
Ej, ja muszę kończyć.
Bo on się powiedział, że on się zemści, nie?
Także miłej gierki, a ja padam.
Dzięki nawzajem.
Dobra.
On powiedział, że się zemści, więc ja mam nadzieję, że nie on jest, nie? Proszę, tylko nie to. Proszę, tylko nie to. Tylko nie Doxy. I robimy to. Dobra, ciągniemy to. Dobra, jedna osoba odpadła, czyli to na pewno nie mógł być impostor. Czyli pewnie Doxy jest. No. Czyli Doxy. Patrz to. A może nie jest? Za pierwszym razem kartę zrobiłem. S. No patrz, i co, i co?
Chcę powiedzieć jedną rzecz. Nasz kolega miły wyszedł, a Arek był przy mnie, znaczy Arkkowy był przy mnie, czyli to jest brązowy.
No. No wiem. Byłem.
Aha.
Ale w sumie brązowy też był przy mnie,
Byłem przy tobie. <laughs> Ty, słyszałeś to? Aha. <laughs>
ale mógł mnie specjalnie nie zabić.
Kto, że ja?
Ale Arkkowy,
Każdy mnie oskarża, każdy mnie oskarża, nie wiem.
ale mordo, ty, Arkkowy by gadał w taki dziwny sposób. Ej, a w ogóle wiecie o tym, że w tamtej grze, jak Arkkowy był impostorem, nie? To ja przyszłem do elektrykara i mówiłem, dobra, to jest Arkkowy. No i nagle Arkkowy przychodzi i mnie
A wiesz, że ja ci całą mapę szukałem wtedy? <laughs>
Dobra, to jest, kurde, nie wiem, bo musimy kogoś wyrzucić na pewno.
No, w sensie nie musimy. Możemy, ale nie musimy.
Ale przecież, ale patrz, przecież on da reaktor i mamy koniec, chłopie.
No tak, no mamy. No ale teraz to ty możesz kręcić specjalnie, bo wiesz, że możesz nas nie zabić.
Dobra, Arkkowy, ty...
I specjalnie chcesz wyrzucić teraz Trevora po to, żeby wygrać.
Nie, nie. Nie, nie, ja... Nie, akurat ja byłem przez całą grę w adminie.
No ja nie wiem. I co ty tam?
Nie,
Właśnie, ja właśnie weszłem i mówię tak, to jest pewnie Doxy i robię kartę, zrobiłem za pierwszym razem, a ty wyszedłeś. I mnie...
ja chłopie za dziesiątą zrobiłem.
<laughs> A ja za pierwszym.
Ja nie umiem nic zrobić.
<laughs>
I w ogóle widziałem, nie wiem, czy mi się przewidziało, ale widziałem, jak ktoś, tam jak się idziesz od shieldsów do nawigacji i tam jest taki went, nie?
No.
Widziałem, jakby ktoś zwentował i nie wiem, czy mi się wydawało ty, czy co. Ale nie wiem.
Nie, ale ja widziałem jakby, ja byłem cały czas z kafeterii poszedłem do Lower Energy, potem poszedłem do...
Dobra, nie, mi się wydaje, że to brązowy, bo Arkkowy by gadał po prostu, tak wiecie, jak Arkkowy gada, jak jest impostorem.
<laughs> Nieprawda.
Dobra, dobra.
<laughs> Ja normalnie gadam przecież.
To się przekonasz.
Nieprawda, nie, chłopie, nie gadasz normalnie.
Masz
Wtedy tylko odpowiedziałeś na pytanie, no chyba tak.
Ej, dobra, bo kończy się czas. To ja bym skipnął.
Dobra, na brązowego, proszę cię, na brązowego daj.
Ja bym w sumie skipnął. Ja skipam, ja nie wiem. Ja ci nie wierzę, nie?
Nie!
Ja ci nie wierzę, ja skipam.
Czemu?
Ja muszę... Tą rundę zobaczę jeszcze.
Dobra, idę cię zabić, elo.
Dobra, widzowie, ja mu nie wierzę, nie? Ja mu tak w cholerę nie wierzę, że nie dam się, nie? Obrobić. Teraz tylko byle nikt z nas nie zginął, nie? A w elektryku mam, no nie. No i dupa. I teraz jest, przypadliśmy. Przypadliśmy, widzowie, nie? Jak on mi do elektryka wskoczy. Nie. Patrz, patrz, patrz. Dobra. O! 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 Idź stąd! Nie. Doxy, to jest Doxy. To jest Doxy jak nic. To jest Doxy jak nic. Patrzcie to! Doxy.
I dobrze, że dałem przycisk, bo też chciałem grać.
Jak nic, to jest Doxy! To jest Doxy! To jest Doxy! To jest Doxy jak nic! To jest Doxy! Doxy jest impostorem jak nic! 100% daje!
Wiecie na mnie.
Ale daj powód, ale daj powód, daj powód.
Macie przegraną.
Weszłem sobie do elektryka.
Jak ja chłopie specjalnie cię ganiałem, ale patrz.
Weszłem sobie do elektryka.
Ja.
I chciałem robić to takie, co się kręci i trzeba kliknąć w dobrym momencie.
Ej, właśnie, ja chciałem, bo ja zacząłem...
I wchodzi Doxy, ale daj mi powiedzieć, daj mi powiedzieć. I wchodzi Doxy. I tak wiesz, podchodzi do mnie, ale jednak skręcił w drugą stronę, żeby zrobić ten taki pstryczek, co się pstryka, nie? No i ja tak wiesz, podchodzę do niego, a on zaraz do mnie rusza i ja się zesrałem. I idę ten, a on zaraz, wiesz, on chce wyjść i nagle wraca do góry. I ja mówię, nie, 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 ja uciekłem.
Ale nie, ty źle gadasz, ty źle gadasz.
I potem mnie gonił. I potem mnie gonił do samego przycisku.
Ty źle gadasz, ty źle gadasz, ja chciałem, właśnie to było tak. Ja szłem za tobą od kafeterii, bo chciałem zobaczyć, czy brązowy nie chce cię zabić, nie? I tak wiesz, ja tam się chowałem.
Tak, ale jego nie było.
Trevora nie było.
Właśnie... A to walić. Ale szłem za tobą.
<laughs> Jesteś impostorem jak nic!
No, ale ja... A, dobra, wołtujcie na mnie.
<laughs> Aż mi się mikrofon odkrzywił, wiesz? To jesteś ty. Ja, no, Doxy jak nic. Jak to nie będzie Doxy, to ja jestem... <laughs> Sam jeszcze na siebie dał.
Jesteś gejem, Arkkowy, tak szczerze.
To byłeś ty?
Nie.
Nie! Ja pierdzielę.
Nie, no czemu? Czemu? Chłopie, ja cię ganiałem, bo chciałem ci udowodnić, że nie jest impostorem.
Ja pierdzielę.
A on się oddalił przecież i mówiłem, że to brązowy już.